Telefon Galaxy S dziewięć wyłączał mi się mm, po chwili, a przyczyną awarii była usterka. Tutaj na baterii jest taki pin. O ten. I on się odlutował od tutaj od baterii, od tych styków. Jak się delikatnie poruszyło telefonem, to się rozłączał. O. I taka, taka awaria. Taka awaria. Ale na szczęście udało się zlokalizować usterkę. Mam drugą baterię. No. I składam, składam sprzęt do kupy. No, zobaczymy, czy będzie działał. Miejmy nadzieję, że będzie działał. No, taka sytuacja. Taka sytuacja, taka pierdółka. Taka pierdółka i przez to, przez to tego już się, znaczy no jakby się uparł, może i by przylutował, ale po co się bawić? Źle się coś przylutuje, zwarcie się zrobi, druga bateria kosztuje trzydzieści pięć złotych. Więc zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie. No, po ekspresowej wymianie baterii zobaczymy, czy wszystko podłączyłem i skręciłem. Włączymy go. O, włączył się. W O W, W O W. Zaraz rozkminimy. Nie no, jak już się włączył, to już jest nieźle, połowa sukcesu. Tą baterię będzie można wysadzić w powietrze. No ale włączył się. Jest trochę zaorany, ale jestem z nim zżyty. Na komunię go dostałem i jest pewna więź między mną a nim, nim a mną. Tajny kod. Okej, okej. No, chyba będzie git. Bateria siedemnaście procent, trzeba ją naczarżować. No. No i telefon działa. Tajne hasła. Trumf, trumf, misia Bela. No i działa. Przez taką pierdółkę, która się odlutowała w takim wspaniałym telefonie. No, od tego elementu. Także tak. Śmiga, śmiga, gra i buczy. Gra i trąbi zespół kompi. Do następnego filmu.